W tym odcinku pokażemy Wam, co wymyśliłem, żeby się w końcu z Marcinem dogadać, a jak widzieliście na naszym ostatnim filmie, nie jest to do końca takie proste.
Ty uciekasz przed wilkami, czy o co chodzi? No nie słyszysz, jedziesz po prostu na pamięć, no. Marcinku.
I doczekajcie z nami do końca, bo będzie gwiazda, ikona, człowiek, który zrobił dla motorsportu naprawdę bardzo wiele i on również daje nam cenne wskazówki, aby ta nasza współpraca z Marcinem się jakoś układała. Jak mamy przód ładnie zakotwiczony. W końcu się na niego doczekałem. Jedzie pan prezes. <laughs> Mam dla niego małą niespodziankę. Mam nadzieję, że dresik ma. Oj, oj, oj.
No cześć Pawełku.
Cześć, cześć.
Ściągasz mnie w Sylwestra? Ludzie dzisiaj imprezują, bawią się, a my co?
A my dzisiaj potrenujemy, zapraszam Cię, dresik jest, wszystko jest.
No i jest, no tak jak mówiłeś, przygotowałem się.
Idziemy, idziemy, tak jak obiecałem, mam dla Ciebie niespodziankę. Potrenujemy trochę inaczej dzisiaj.
Ale to ci powiem, to ma swoje plusy, bo podobno to, co się robi w Sylwestra, będzie się robić przez cały rok.
To chyba Wigilię.
A chociaż ja to dzisiaj właśnie słyszałem w sklepie, tak ten.
Dobra, to cały rok będziesz naparzał w elektroniczne urządzenie do badania refleksji.
Aż tak głęboko bym nie szedł, ale trenować.
<laughs>
Jak się trenuje, to się człowiek rozwija, a tego nam trzeba, nie? Tak pojechałem mądrością trochę.
Bo okulary, panie docencie, zgadzam się, dzień dobry, idziemy, idziemy, zapraszam, ja pierwszy.
<laughs>
A to jest sprzęt, na którym dzisiaj trenujesz. Marcin za mną trenuje, a ja opowiem Wam pewną historię, która zdarzyła się parę tygodni temu na rozdaniu nagród Mistrzostw Dolnego Śląska. Zdarzyła się mi, a ty dzisiaj trenujesz. I przy okazji powiem Wam o pewnych takich kuluarach takich tego typu wydarzeń. Gala, przede wszystkim gala i to wyjątkowa gala. Ja byłem pierwszy raz w ogóle na tego typu gali. Po całym roku ciężkiej pracy w fantastycznym zespole GT Workshop zwiedziliśmy albo w zasadzie przejechaliśmy Rzeszów. Znaczy Rzeszowa nie przejechaliśmy, bo nam awaria nie pozwoliła, ale Wisła, Śląsk, cała masa innych imprez. W końcu takie zwieńczenie tych naszych działań, czyli rozdanie nagród i staliśmy się wicemistrzami Dolnego Śląska. Zanim w ogóle zaczęliśmy chwytać w ręce te swoje pucharki, musieliśmy się troszkę sprawdzić na specjalnym, bo to w ogóle tor był gokardowy, na torze gokardowym i tam z Andrzejem akurat troszeczkę poświrowaliśmy. Znaczy mi udało się to coś tam osiągnąć, natomiast nie były to jakieś spektakularne wyniki, no bo walczyłem z nikim innym jak z Miko Marczykiem, więc no, czy mógłbym go dogonić? No tak, właśnie tak było. Znaczy, <laughs> jakbym się postarał, to pewnie mógłbym. Ciąg dalszy trwa. Do treningu, no tak jest, no to są fantastyczne.
Kurczę, ciekawe rzeczy mówisz, nie?
Słuchajcie, pościgaliśmy się, no i na końcu rozdanie nagród, ale uwaga, te nagrody oczywiście odbieraliśmy tutaj z fanfarami, Fantastyczne, piękne nagrody. Natomiast to nie było clue naszej dzisiejszej, czy mojej dzisiejszej historii. Najważniejszą rzeczą jest to, że miałem przyjemność porozmawiania w trakcie tej gali rozdania nagród z nikim innym jak ikoną rajdów motorsportu, polskich rajdów samochodowych, która właśnie doradzała mi jako pilotowi, co mam zrobić, żeby poradzić sobie z Marcinem. Posłuchajcie, co mi powiedział.
Marcin, słuchaj, ja ci powiem jako człowiek, który, no pewnie kojarzysz mnie, przejechał ponad 100 tysięcy kilometrów odcinków specjalnych. Zobacz, ja, kochany, okrążyłem ziemię po równiku, na samych odcinkach specjalnych nie liczę testów, rozumiesz, prawie czterokrotnie. I ja wiem, jak ważna jest w ogóle, wiesz, taka dobra, właściwa relacja, współpraca między kierowcą i pilotem. Bo słuchaj, według mnie, według moich obserwacji, bardzo licznych, z kilkoma najlepszymi polskimi kierowcami, twierdzę, że bez tego zaufania, jakie oni mieli do mnie, to nigdy w życiu nie osiągnąłbym, dzięki nim zresztą, takich sukcesów, jakie na pewno można powiedzieć, że osiągnąłem. Dlatego słuchaj, jeżeli no, ty rozpoczynasz tą swoją rajdową przygodę, zresztą piękna przygoda, na pewno będziesz zadowolony z tych lat spędzonych, słuchaj, w rajdach. Wspomnisz moje słowa. To słuchaj, to pamiętaj, że rajdy samochodowe to jest sport bardzo zespołowy. To jest sport, który jest oparty na współpracy nie tylko nawet na linii kierowca-pilot, ale również nawet na waszych, słuchaj, czy mechanikach, czy waszych kibicach. Pamiętaj, to jest wszystko jedna wielka grupa, która buduje ten system, buduje tą atmosferę. Atmosferę i system, który pozwala właśnie te wyniki osiągnąć. I dlatego wierz mi, gdybym ja był na miejscu Pawła, słuchaj, i gdybym dyktował mojemu kierowcy i wyczułbym to, że on nie do końca jak gdyby odbiera informację, nie do końca mnie słucha, to wiesz, co bym zrobił? To bym natychmiast kazał się podwieźć na najbliższy przystanek PKS. Bo ja często mówię, kochany, moim kierowcom, jak wyczuwam, bo ja mam dość dużą jakąś taką, wiesz, no, umiejętność wyczuwania tempa jazdy kierowcy. Ja wyczuwam, że on nie jedzie za szybko. Bardzo rzadko, ale czasami mówię, za szybko, niepotrzebnie, bo czasami jedzie za szybko, ale jest to jechanie niepotrzebne. To słuchaj, to ja do moich kierowców, kiedy wyczuwam właśnie to, że coś jest za szybko, a niepotrzebnie, to mówię, kochany, proszę bardzo, na najbliższy przystanek PKS-u, ty sobie jedź dalej sam, a ja wysiadam.
Marcinku, ja ci tego nie zrobiłem, doczekałem do końca, ale te słowa powinniśmy sobie wytatuować, a szczególnie ty, na twoich dużych plecach. I żebyśmy przeżyli następne odcinki, musimy się słuchać.
Marcin, ja ci powiem tak jak Paweł powiedział, nie wytatuować, słuchaj, gwoździem
Przybić.
wyryć na lakierze waszej rajdowej Hondy, panie. Wydrapać normalnie gwoździem na rajdowej Hondzie.
Może tak nie będzie, ale na pewno coś z tym zrobimy. Dziękuję bardzo.
Paweł, dziękuję ci bardzo, ja dziękuję bardzo.
Pogadali, pojeździli, a teraz bierzemy się za trening. No co, Marcinku, zmęczyłeś się?
Nawet nie.
No to co, to ciąg dalszy aktywności dzisiejszych. Masz tu takie okularki gustowne, ale minionki, tak, masz nożyczki, świetnie, i kawałek kartki.
Wow. Rozumiem, minionki. <laughs> Okej.
I teraz tak, twoje przechwałki muszą teraz się tutaj sprawdzić. Musisz wyciąć takie kółeczka z karteczki, którą wypełnisz. No i tyle, wszystko wiesz. To teraz tak, ja cię zostawiam na chwilę.
Kurczę, tak domyśliłem się. No. A że mam zdolności artystyczne, no to poradzę sobie. No.
Bardzo cię proszę, masz dokładnie tyle samo czasu, co na refleksomierzu, czyli ile tam? Minutkę, minutkę, żeby wyciąć kółeczka do minionkowych okularów.
Minutę.
A zaraz się wyjaśni, po co one nam są potrzebne. Ja biorę opis, jak widać mozolnie wykonany wcześniej, ale biorę też jeszcze radyjka, bo tutaj muszę mieć jakiś kontakt z bazą i spróbujemy tutaj się połączyć jeszcze z Marcinem radiami. Pokaż się tutaj nam.
Tak jest.
Kontakt z bazą jest kontakt z bazą.
Jest, jest, jest.
Ja też mam podpięte. Słychać mnie czy nie słychać?
Teraz
W słuchawce mnie nie powinno być słychać, dobra, ale zaraz będzie.
się nie słychać, słuchaj.
Ja też już mam gotową kartę działań, a tak naprawdę nasz wcześniej wykonany opis. No i co, spróbujemy, przetestujemy ten nasze ćwiczenie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Lecimy. Prawy 4, lewy 5, lewy 2. To jest prawy, okej.
Nie, nie o to chodzi. Wiesz, co mi się teraz myli?
Strony.
Nie to, że stronę, tylko że lewą ręką robię prawą stronę i na odwrót, prawda?
Ale właśnie to specjalnie o to mi chodziło. Bo wiesz, bo to by było za proste. Jak gdybym ci kazał zrobić to prawą ręką prawe, lewą lewe, byłoby ci dużo łatwiej.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja chcę, żebyś tak jak kierownicą skręcał ciałem, czyli przekładasz się na lewo, jak mamy lewy, przekładasz się na prawo, jak mamy prawy.
Tak. To jeszcze raz.
Dobrze? No to startujemy jeszcze raz. Pyk. Dobra. Lewy 2. Nie to, to był prawy. Prawy 5. Tutaj dobrze. Prawy hak. Super. Lewy 4. Tam, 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 tam. Prawy 2. Prawy 2, lewy 3. Lewy 3. Jest dobrze, nie ma. Prawy 6. U góry. O właśnie, prawy 3. Niżej. Lewy hak, to zrobisz łatwo. Lewy hak, pięknie. Lewy 6 u góry, lewą ręką, cyk. Nie, to jest prawa. Prawy 2. I teraz tak, żebyście mieli świadomość. Wynik uzyskany <laughs> 7. I teraz tak, moja obserwacja, żebyś pamiętał stronę i żebyś się nie skupiał na idealnym trafieniu, bo co do jakości przejechania zakrętów, to jeszcze to nie ten budynek, nie ten obiekt, znaczy może ten obiekt, tylko nie ten, no, nie to miejsce.
Nie to miejsce, tak.
Nie w tych dresach.
Natomiast jeśli chodzi o... Dla mnie najważniejsze jest to, żebym czytał i widział to, co czytam. Czyli jeżeli mówię Ci, że jest prawy 4, to Ty lewą ręką idziesz w kierunku prawego czwartego.
Że cię słucham.
Ja wiem, że miałeś mało czasu na to, żeby przetrenować, ale to czasami na odcinkach specjalnych nie ma czasu na to, żeby się jakoś dokładnie przygotować.
Też nie ma czasu.
Dwa przejazdy z opisami. Nie zawsze się uda wszystko wtrafić w tempo, więc tutaj mamy też wszystko bojowo. Staraj się, odwracamy się, ja Ci klikam start po raz kolejny. Druga próba naszych dzisiejszych zmagań. Lewy hak, lewy 5. Pięknie. Dalej, dalej. Lewy 5. Dobrze. Dobra, no co, skończyliśmy. Pomachaliśmy rękami, skończyliśmy.
Tak.
Jak wrażenia?
Fajnie, fajnie, fajnie. Przede wszystkim zacząłem uczyć się słuchania.
Czyli zaczął uczyć się słuchania, czyli efekt osiągnięty. Ja nie wiedziałem, że to urządzenie, refleksomierz, Mateusz będzie zadowolony mega, bo znalazłem jego nowe zastosowanie, nowe <laughs> rajdowe zastosowanie.
Zastosowanie, rajdowe zastosowanie, a to już jest coś.
Także co, lepiej?
Lepiej, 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 aczkolwiek moje słowa kiedyś zostałem zaproszony na audycję, na antenę Radiostrady, dokładnie.
Radiostrady?
I od razu jakoś po wyścigu górskim, czyli po takim moim pierwszym debiucie za kierownicą Hondy, był to debiut właśnie na wyścigu górskim Limanowa, Przełęcz Ostrą. Było pytanie od jednego z redaktorów, jak wyobrażam sobie rajdy i co może mi sprawić największą trudność. I wtedy pamiętam, powiedziałem słuchanie pilota, bo jednak jako kierowca, który lubi szybkie samochody, lubi szybką jazdę, nigdy nie byłem przyzwyczajony do słuchania kogoś.
Pilota.
I kurczę, rzeczywiście jest to moim takim krokiem milowym, z którym muszę sobie poradzić.
Ale poradziłeś sobie dzisiaj, no poradziłeś sobie dzielnie, naprawdę było świetnie.
Ale mam Ciebie, Pawle, więc...
Mieliśmy tam, zaczynaliśmy od 7, skończyliśmy na 17 punktach, to naprawdę jest nieźle. Tym bardziej, że człowiek nic nie widział, tylko słyszał i reagował no prawie w 100%. Jeszcze długa droga przed nami, tak samo jak pokażemy Wam kiedyś, w którymś z następnych odcinków pokażemy Wam nasze próby opisywania.
<laughs> Oczywiście.
Pojedziemy na jakiś kręty odcinek, spróbujemy sobie znaleźć miejsce, gdzie w bezpieczny sposób będziemy mogli jechać.
Tak, to będzie fajny odcinek.
Ty będziesz dyktował, ja będę wpisywał, potem będę Ci dyktował, ja, żebyś Ty słuchał. No i to jest następny krok, żeby nasza wspólna relacja ta w rajdówce była na najwyższym możliwym poziomie.
Super. Podoba mi się ten pomysł.
O, tak będzie, właśnie tak będzie. A przy okazji zaglądajcie na nasze sociale, lajkujcie nas, subskrybujcie nasz kanał, bo to nas motywuje do dalszych systematycznych działań. Dziękujemy Wam bardzo.
Kłaniamy się nisko.